Star Stable. Przebudzenie legendy. Helena Dahlgren. Rozdział 5. Alex i Tinkan galopowali w stronę Cape Point. Wiatr trochę osłabł, a jesienny poranek był rześki, jasny i słoneczny. Widok niewielkiej przybrzeżnej wioski, którą z jednej strony okalały wysokie fale, a z drugiej jeszcze wyższe skalne urwiska, był naprawdę zachwycający. Alex nie miała jednak czasu, by go podziwiać. Szczędziła go nawet na odpoczynek. Jej ciało było zdrętwiałe i wycieńczone, a noc spędzona w lesie spotęgowała uczucie zmęczenia. Długi prysznic i talerz pełen jajek i bekonu zadziałałby jak lekarstwo, pomyślała. No cóż, zwróciła się do Tinkana, klepiąc go po rozgrzanej od słońca sierści. Jeśli ty dajesz radę bez prysznica, to ja też dam. Powrót do natury. Zdecydowała, że zatrzyma się w pobliskiej wiosce i zje śniadanie w kawiarni, zanim wyruszy do głównej kwatery Darkcore, znajdującej się przy opuszczonej nadmorskiej stoczni na zachód od osady. Zwalczanie zła z pustym żołądkiem nie było dobrym pomysłem. Pieniędzy jej nie brakowało, bo przez ostatnie miesiące odkładała na niewielkie sumy ze stypendium. Poza tym zawsze dostawała kilka groszy za pomoc Hermanowi przy naprawie zdezelowanej maszynerii w stajni Jorvik. Jeden z tamtejszych menadżerów zatrudniał ją też jako opiekunkę dla swoich córek. Alex w przeciwieństwie do koleżanek nie mogła liczyć na finansową pomoc rodziców, bo nie było ich na to stać. Lubiła sama na siebie zarabiać i starała się oszczędnie zarządzać pieniędzmi. Życie nauczyło ją jednej ważnej rzeczy. Zawsze trzeba mieć zabezpieczenie na wypadek, gdyby... Nie chciała kończyć tej myśli. Nie w chwili, kiedy słońce mieniło się na grzbietach lazurowych fal, a ona przemierzała malowniczą drogę na grzbiecie pięknego konia. Może niedługo dołączy do niego jeszcze jeden. Istniała szansa, że w kwaterze Cape Point odnajdą Concorda. A jeśli koń trzymany jest w zamknięciu, na pewno coś wtedy wymyśli. Zobaczymy, czy spełni się ten najgorszy scenariusz. Słońce, rześkie powietrze i radosne parskanie Tinkana poprawiło jej humor. Obserwowała, jak ludzie z Cape Point wychodzą z domów i wsiadają na rowery, by dotrzeć do pracy lub udają się do pobliskiego sklepu po chleb. Choć patrzyła na nich z oddali, poczuła nagły, silny napływ czułości względem mieszkańców wioski rozpościerającej się u jej stóp. Myśl o tym, że niedługo znowu znajdzie się wśród ludzi i powróci do normalnego życia, dodała jej otuchy. Małe białe domki kojarzyły jej się z kostkami cukru rozrzuconymi na tle aksamitnego morza. Niedługo tam będzie. Tak byłoby dużo lepiej, gdyby przyjechały tu razem. Wszystkie cztery. Ale sprawy miały się inaczej, a Alex była przyzwyczajona do działania w pojedynkę. Była prawdziwym samotnym wilkiem. Nie z wyboru, a z konieczności. Wiązało się to ze sporą dozą swobody. Mogła robić co chciała, działać w swoim tempie, nie musiała dostosowywać się do innych. Nie należała do nikogo, no może z wyjątkiem Tinkana.
Czy można być prawdziwie wolnym, nie będąc jednocześnie samotnym? Może była to cena, jaką trzeba zapłacić, by cieszyć się pełną swobodą? Jej myśli plątały się jak nitki. Próbowała się z nich uwolnić i znów doświadczyć przyjemnego mrowienia w żołądku na widok krzątających się mieszkańców przybrzeżnej wioski. Telefon odezwał się w jej kieszeni. Wyjęła go i zobaczyła na wyświetlaczu setki nieodebranych połączeń, SMS-ów i wiadomości głosowych. Widocznie w lesie nie miała zasięgu i wszystkie docierały do niej i wszystkie zaległe komunikaty niczym lawina docierały do niej teraz, gdy znalazła się w pobliżu cywilizacji. Motylki w brzuchu powróciły, bo zdała sobie sprawę, że wiadomości mogą pochodzić od Lindy lub Lisy. Szybko jednak odfrunęły, a żołądek skurczył się z nerwów, gdy odsłuchała pierwszą z nich. Cześć Alex, tu mama. Potrzebuję pożyczyć od ciebie trochę pieniędzy na jedzenie i czynsz. Tylko ten jeden raz. To się więcej nie powtórzy, obiecuję. Oddzwoń proszę. Mamusia cię kocha. Buziaki. Bip. Nowa wiadomość. Hej. To znowu mama. Chciałam się upewnić, że dostałaś moją wiadomość. Zadzwoń do mnie. Kocham cię. Bip. Skarbie, mogłabyś odebrać telefon, gdy ktoś do ciebie dzwoni. Myślisz, że dobrze się czuję, musząc błagać swoją córkę o pieniądze? Proszę, oddzwoń. Alex westchnęła głośno, próbując otrząsnąć się z nieprzyjemnego uczucia, które zakradło się do jej żołądka niczym pająk zawsze, gdy dzwoniła do niej mama. Żadna z nich nie była zadowolona z faktu, że 16-letnie dziecko musiało pomagać w utrzymaniu rodziny, ale nie miały zbyt wielkiego wyboru. Mama Alex pracowała kiedyś jako pomoc pielęgniarska w domu spokojnej starości w mieście Jorvik. Zatrudniła się tam zaraz po szkole i została na długie lata. Ale pomagając niedołężnym pacjentom, nabawiła się urazu kręgosłupa i nie była w stanie dalej pracować. Renta inwalidzka nie pokrywała nawet podstawowych kosztów utrzymania. W teorii ojciec miał dokładać się do zakupów spożywczych i czynszu, ale niestety odwiedzał je równo często co święty Mikołaj. Przynosił ze sobą nikomu niepotrzebne prezenty i bukiet niedorzecznych przeprosin, której mama zawsze przyjmowała, pewnie licząc na to, że może wróci do nich na dobre. Alex nie czuła się już rozczarowana postawą ojca. Nie czuła do niego zupełnie nic. Tak było łatwiej. Przy chmarze głodnych dzieciaków gnieżdżących się w małym mieszkaniu jedzenie znikało z lodówki tak szybko, jak się pojawiało. Alex dzięki pomocy Hermana mieszkała w pokoiku na terenie stajni Jorvik. Odwiedzając rodzinny dom, gdy tylko mogła, uzupełniała zapasy mleka, chleba, sera i mrożonej pizzy.
Ale jej brat James wypijał 2 kartony mleka dziennie. Był jak małe zwierzątko. Ach, jak dobrze byłoby czasem wrócić do lat dzieciństwa, pomyślała z westchnieniem. Żyć beztrosko z dnia na dzień i nie martwić się o to, co przyniesie jutro. Była zmęczona pełnieniem funkcji zapasowej mamy. Zanim wysłała mamie wiadomość, wyobraziła sobie, jak przebiegłaby ich rozmowa. Prawdziwa i szczera, podczas której Alex miałaby odwagę powiedzieć to, co zawsze w sobie dusi. Wiesz co, mamo? Nie mogę być odpowiedzialna za to wszystko. Płacę czynsz, kupuję jedzenie i jestem zapasową mamą. Dla całej rodziny i wiecznie usługuję każdemu z was, choć dom jest tak ciasny, że muszę mieszkać przy stajni. Wiem, że starałaś się jak mogłaś przez te wszystkie lata. Kochamy cię, wiesz o tym, prawda? Niedługo chłopcy podrosną i też będą mogli pomagać. Poradzimy sobie, ale obecny układ nie działa. Nie mogę wziąć na siebie tej odpowiedzialności, bo to ty jesteś rodzicem. Musimy znaleźć inny sposób. Choć wszystko rozgrywało się w jej wyobraźni, nie mogła powstrzymać łez. Wytarła oczy brzegiem rękawa. Na co zdarzą się jej błyskawica i różowa magia, jeśli nie może pomóc swojej rodzinie w rozwiązywaniu codziennych problemów? Ech, mruknęła pod nosem. Teraz czuję się winna, mamo. Zawsze tak było. Alex próbowała uciec od odpowiedzialności i przekazać ją dorosłej osobie, która powinna wziąć ją na siebie. Mamie. Bo była tylko dzieckiem, nie rodzicem i to nie do niej należało radzenie sobie z codziennymi problemami. W głębi duszy doskonale to rozumiała, ale jednocześnie kochała mamę i chciała pomóc jak tylko mogła. Mamę ma się tylko jedną, a jednak zanim znużenie i niekończące się rozczarowania odcisnęły piętno na ich życiu, mama była inną osobą. Alex pamiętała ją z czasów, zanim odszedł od nich tata. Szczęśliwa, młoda, pełna energii, z oczami o barwie karmelu, które odziedziczyła po niej Alex i silnymi ramionami. Mama, która mogła wszystko. Wtedy zawsze przychodziła z nią do stajni i razem przenosiły bele siana, polerowały siodła. Tej mamie łatwo było się zakochać, bo jej energia i ciepło były tak silne, że wszyscy do niej lgnęli, chcąc ogrzać się w jej blasku. Wierzyła, że ta osoba wciąż żyje w ciele jej wyczerpanej, biednej, chorowitej mamy. I ze względu na to Alex zdecydowała się wysłać wiadomość. Pojechałam na przejażdżkę z Tinkanem. Nie będzie mnie kilka dni. Oczywiście, że pomogę. Zajmiemy się tym, jak tylko wrócę. Gdyby Alex nie była tak pochłonięta telefonem i korespondencją z mamą, gdyby łzy nie wypełniły jej oczu, nie zamazały obrazu, nie sprawiły, że świat się oddalił, rozpłynął, może wtedy dostrzegłaby, że nie jest już sama. Prawda jest taka, że nie była sama, odkąd razem z Lindą opuściły stajnię Jorvik. Najpierw szpiedzy działali w parze, jak ona i Linda. Potem tak samo rozdzielili się, jak I każdy jak cień podążał za swoim celem. Nie opuszczali ich na krok, jak bliźniacze odbicia w zaklętym lustrze. Cień. Alex jechał za nią w bezpiecznej odległości, w pełni zdyscyplinowany, odmierzając każdy ruch niczym szwajcarski zegarek. Alex i Tin Can oddychali w harmonii i wspólnie czerpali radość z psot i figli. Jessica i jej koń spięci, nieprzejednani, zionęli ciemnością. Dziewczyna jechała wyprostowana, nie spuszczając oczu z Alex i Tin Cana, a jej ogromny kurczoczarny koń energicznie przeżuwał kawałek trawy. Ten mały, zabawkowy konik ma lepsze tempo niż ty, wymruczała Jessica. Koń przewrócił oczami i niecierpliwie zarzucał łbem. Tak, tak, wiem, kiedy naprawdę chcesz umieć być najszybszy. Ale teraz chodzi o to, by utrzymać właściwe tempo. A to nie jest twoją mocną stroną. Zresztą moją też nie. Poirytowana zmarszczyła brwi w nieprzyjemnym <clears throat> grymasie. Ta cała wycieczka straciła sens w momencie, gdy Jessica nabrała pewności, że Alex kieruje się do ich kwatery głównej, jak podejrzewała od samego początku. Gdyby reszta jej posłuchała, byłaby teraz w Pandorii, zamiast uganiać się za dziewczyną, która poprzednio zmiotała ją z nóg, jakby była wątłą, szmacianą lalką. Trudno się z tym pogodzić, ale taka była prawda. Alex miała w sobie moc błyskawicy. Jessica nie podejrzewała, że drzemie w niej aż taka siła. W teorii zadanie wydawało się bardzo proste. Porwać konie i opóźnić przybycie jeźdźców duszy. Uwolnić magiczną energię, oswobodzić Garnoka. I po bólu. To nie było chyba aż takie trudne. A jednak okazało się trudniejsze niż podejrzewała. Nie doceniła jeźdźców duszy. Teraz najważniejsze jest, by dotrzeć do portalu na czas. Musiała zrobić porządek z dziewczyną, która węsała się po Pandorii. Podejrzewała, że to Ern, obrończyni Concorda. Potem wznowią pościg, żeby schwytać wszystkie cztery konie i dopełnić rytuału mającego uwolnić Garnoka. Wtedy będzie mogła odpocząć, jeśli jeszcze pamiętała, jak się to robi. Przebyła tak daleką drogę, porzucając swoje dawne życie, dawną siebie. W końcu wróci do miejsca, które kiedyś należało do niej. Zamknęła oczy, rozluźniła swoje ziemskie ciało i zatraciła się w marzeniach o czarnej gwieździe, myślami powracając do innego wszechświata, innej biosfery.
Musiała tam wrócić. Tutaj wszyscy nosili maski, nic nie było takie, jakie zdawało się na pierwszy rzut oka. Ona przede wszystkim. Ale ciągłe chowanie się za fasadą pozorów miało swoją cenę. Niekiedy odnosiła wrażenie, że z biegiem czasu coraz bardziej traci prawdziwą siebie. Czy żyła w niej jeszcze jakakolwiek cząstka dawnego ja? Kim była tutaj, na wyspie Jorvik? Białe bryczesy nieprzyjemnie ocierały się o jej skórę. Nienawidziła tego ciała. Po oswobodzeniu Garnoka wydostanie się z własnego więzienia. Pragnęła znowu stać się sobą. Tak, marzyła o tym, by powrócić na ciemną gwiazdę i odzyskać swoje dawne życie. Poza ciałem, poza ziemią. Tęskniła za czernią i srebrem. Chciała w końcu wrócić do domu. Gwałtownie otrząsnęła się z fantazji. To jeszcze nie czas na marzenia. Galopowała dalej, by nie zgubić Alex i Tinkana. Musiała odebrać im magiczną energię. Bez niej nie będą w stanie uwolnić Garnoka. Potwór stał się bardzo niespokojny. Przysłuchując się uważnie, można było usłyszeć jego gniewne pomruki. Koń Jessiki zastrzygł uszami i głośno zarżał. Jak na komendę z dna oceanu dobiegł do nich stłumiony ryk. Jessica kiwnęła głową, jakby uzyskała odpowiedź na pytanie i pognała za Alex.